I'm a fucking pimp. Rocking Gucci Mink.
Czołem wszystkim widzom. Witajcie na kanale Sztuki Walki T V. W dzisiejszym wideo Mateusz Gamrot mówi, z kim chciałby zawalczyć. Wzajemna relacja między Parnassem i Ziółkowskim. Joanna Jędrzejczyk wróci do U F C. Debiut Rębeckiego w U F C. Kolaboracja Federacji RIZIN oraz Bellator i organizowana przez nich gala. Problemy pozabokserskie Gervonty Davisa. Występ Marcina Wrzoska w kolejnej gali Freak Fight. Mateusz jest w ciągłej drodze do zdobycia pasa w U F C. Ten rok upłynął mu pod znakiem dwóch walk. Ze wspaniałym pokazem grapplingu w pięciorundowym pojedynku z Armanem Tsarukyanem zakończonym wygraną oraz przy okazji ostatniej przegranej batalii z silnym Benilem Dariuszem.
To tak dopytam jeszcze, która, ta pora- która z tych porażek bardziej bolała, Guram czy, czy Dariusz?
To znaczy, szczerze to jest tak, że walka z Dariuszem to jest tak jakby pierwsza zaakceptowana moja przegrana w karierze, czyli można powiedzieć, że po dwunastu latach zawodowej kariery znalazł się śmiałek, ochotnik, przeciwnik, który tak na dobrą sprawę wygrał ze mną e, poprzez, poprzez walkę po prostu na macie, bo ta walka z Guramem, e, no to faktycznie jak byśmy ją oglądali jeszcze raz, to, to nie była faktycznie przegrana. Więc
Mateusz wskazuje swojego kolejnego potencjalnego rywala w drodze do zbliżenia się do walki o pas, a ten z kolei jest w posiadaniu aktualnie przez Islama Makaczewa.
żonym przeciwnikiem byłby właśnie Chandler. Ostatnio bardzo blisko byliśmy, ale Gaethje również byłby dobry, Rafael Fiziev jest, jest też bardzo blisko, więc ja patrzę na czub kategorii po prostu i, i jednym z tych zawodników chciałbym się zmierzyć.
Salahdine Parnasse posądza Mariana Ziółkowskiego, że udawał swoją kontuzję tylko po to, żeby nie zawalczyć na gali K S W siedemdziesiąt sześć. Jak pamiętamy, w jego miejsce włodarze znaleźli zastępstwo w postaci Sebastiana Rajewskiego, ostatniego rywala Mariana.
Pour moi, il n'était pas blessé. Pour moi, il a, il a évité. Même si t'es blessé, normalement, tu acceptes le combat. Moi, j'étais blessé au genou, ligament.
Tak naprawdę to mm, nie wierzę w, w, tej, w tej kontuzji, bo on miesiąc przed walką, e, moja walka z Sebastianem, to on miał sparingi u siebie w klubie, to nie da się, albo jesteś skontuzjowany, albo nie.
Wiesz co, powiem tak, że ja marzę o tym, żeby, żeby przed naszą walką była konferencja jakaś prasowa. Nie, ale po prostu, żeby to się skończyło, bo to jest jakaś, jakaś poczta pantoflowa, czuję się jak jakiś plotkarz.
W ostatnich dniach pojawiła się informacja, że do Joanny Jędrzejczyk zawitała z samego rana U S A D A. Jest to kontrola antydopingowa będąca powiązana z U F C. Fani spekulują, że może jest to zwiastun tego, że J J będzie chciała powrócić do największej organizacji na świecie. Asia pół roku temu ogłosiła zakończenie swojej kariery tuż po przegranej walce z Weili Zhang.
I love life so much. I will join D C's league. I'm retired, guys. I love you so much. Thank you for the support. U F C, Dana. So sorry I let you down, man.
Sam osobiście chciałbym zobaczyć jeszcze raz Polkę w klatce U F C. Aktualnie nasza zawodniczka zaraz po nowym roku planuje wyjazd na kemp do Tajlandii. Tam będzie szlifowała formę i chciała, jak to ujęła, odnaleźć siebie. Jak już jesteśmy przy Polakach w U F C, to warto nadmienić, że już czternastego stycznia zobaczymy Mateusza Rębeckiego w debiucie w tejże organizacji. Oczywiście pomijam walkę w Contender Series Dana White'a. Początkowo jego rywalem miał być Omar Morales, który jak się okazało doznał kontuzji. Szybko znaleziono zastępstwo Polakowi w postaci Nicka Fiore, dla którego będzie to również pierwsza walka dla U F C. W sylwestrową sobotę oraz Nowy Rok będą miały miejsce dwie większe gale sportów walki. W Londynie odbędzie się kolejne wydarzenie Cage Warriors oznaczone numer sto czterdzieści osiem. Z kolei w Japonii dojdzie do ciekawej kolaboracji pomiędzy Bellatorem oraz Federacją RIZIN. Włodarze dwóch stron postanowili połączyć siły i stworzyć kartę walk, w której dojdzie do meczu pomiędzy organizacjami. Walka wieczoru zostanie okraszona potyczką byłego mistrza Bellatora A J McKee z aktualnym mistrzem RIZIN Roberto Satoshi Souzą. Dla fanów nie wychodzących za bardzo z polskiego podwórka ciekawszy będzie pojedynek między Patricio Pitbullem a Kleberem Koike Erbstem. Tego ostatniego powinniście kojarzyć z naszych polskich gal, gdyż swego czasu był zawodnikiem K S W. Wygrał ostatnie siedem walk, a co ciekawsze, jego poprzednia przegrana była z Mateuszem Gamrotem. Start karty głównej o jedenastej czasu polskiego w Nowy Rok. Na koniec wieści ze świata boksu. Gervonta Davis, świetny pięściarz, wielokrotny mistrz świata w kilku kategoriach wagowych, do tej pory niepokonany z rekordem dwadzieścia siedem zero. Poza sportem zdarzają się mu jednak niecodzienne wybryki. We wtorek został aresztowany pod zarzutem pobicia i przemocy domowej. Aktualnie już wyszedł z aresztu po opłaceniu kaucji. Co najciekawsze, siódmego stycznia ma swoją kolejną walkę zawodową z Hectorem Lewisem i nadal nie wiadomo, czy pojedynek dojdzie do skutku. Jedno jest pewne, dzięki temu szumowi medialnemu walka została bardziej rozpromowana. Co do samych występków Gervonty, sam zaprzecza, by był agresywny względem swojego dziecka i jego matki. Miał on już takie problemy z prawem w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie postawiono mu czternaście zarzutów w związku ze spowodowaniem wypadku drogowego. trzeciego lutego odbędzie się gala freakowa Fame M M A siedemnaście. Wydarzenie zorganizowane zostanie na Tauron Arenie w Krakowie. W jednym z pojedynków zobaczymy Marcina Wrzoska, który na dobre zrezygnował z występowania w federacjach stricte sportowych na rzecz freak fightów. Można mówić o nim wiele, ale zdobytych osiągnięć nikt mu nie zabierze. Z Zombiakiem zestawiono byłego kulturystę Piotra Szeligę. Pojedynek odbędzie się na zasadach K jeden w małych rękawicach, tak jak to ma czasami miejsce w federacji One Championship. Dzięki za uwagę i nie zapomnijcie uderzyć w przycisk z lajkiem do filmu oraz zasubskrybować kanał, aby nie przegapić najciekawszych wydarzeń ze świata M M A. Do usłyszenia następnym razem.